Słuchajcie, miałem zostawić to do poniedziałku, ale znalazłem w garażu odpowiednie, no, te izolacje termokurczliwe, więc wszystko polutowałem, trzyfazowe, pięć hali, zainstalowałem, no już jak widzicie jest wszystko złożone. Nie wspomniałem o jednej ważnej rzeczy, bo ktoś powie, no dobra, trzy fazy, zielony, niebieski, żółty. A dlaczego jest y, tych halowych aż pięć, skoro na każdą fazę idzie po, po, po jeden przewód halowy, czyli też niebieski, żółty i yy, zielony, a jeszcze dodatkowo jest czarny i czerwony. To także ten niebieski, żółty i zielony to są właśnie do czujników hala na fazy, a nie, yy, czarny i yy, czerwony to są zasilające, czyli czerwony jest plusowy, a czarny jest minusowy i stąd właśnie jest pięć przewodów. To tak yy, przekazuję w formie, jakby ktoś miał wątpliwości, że dlaczego aż pięć. Tu już mam wszystko przeprowadzone, trochę się namordowałem, żeby, żeby te przewody tutaj wyciągnąć, bo jest tak, tak ciasno tutaj strasznie w tej rurce, bo ona tu z wierzchu niby jest duża, ale ona idzie do zupełnego zera, także to idzie w trójkącie. Ale jakoś to przeciągnąłem, yy, czy przeciągnąłem chyba się mówi prawidłowo. Zawsze mam z tym problem. Dobra, teraz popodłączam wszystko do sterownika. Siodełko tam leży zdemontowane, bagażnik tak samo jest zdemontowany. Wszystko podłączę, przykręcę dosłownie na, na, na trzy cztery śrubki tylko pokrywę, to zarzucę tą, tą gumę antypoślizgową na, na pokrywę i wypróbuję w ogóle, czy działa. Nie będę składał zupełnie do końca, bo no nie wiadomo, niby, niby powinno być ok, ale to wiecie, to jest różnie. Mógł ulec też uszkodzeniu sterownik, oprócz silnika, bo zrobiło zwarcie i mogło tam coś puścić. Także biorę teraz się za składanie tak tylko podstawowych spraw, żeby można było sprawdzić, czy, czy działa. Trochę bym się zawiódł, jakby nie działała, no ale i tak w życiu jest. I to dość często. No dobrze, teraz tak. Aha, jeszcze będę musiał, yy, oprócz tego połączenia, będę musiał yy, przewody od hali yy, polutować, bo jak wiecie, wtyczka jest obcięta. Teraz to jest tak wszystko króciutkie, no bo taki kawał skróciłem, nie? Przewodu. Zwłaszcza to od hali, bo te to tam bez problemu, ale od hali są krótkie. Jednego jeszcze muszę tu wydłubać.
Dobra, mamy. Tylko teraz tak, czy jeszcze cokolwiek naciągnę tu? No nie bardzo. No i tu będzie kurna ciężka sprawa. Dobra, najpierw przyniosę papierek. Muszę oczyścić te piny wciskane, bo to jest żeński i męski. One są po prostu strasznie zaśniedziałe. Wezmę je od razu papierem, przeczyszczę. A w ogóle jak silnik składałem, to jest ważna sprawa, żeby wytrzeć stary smar. Choć on był w nie najgorszym stanie, ale wytarłem stary, stary smar, nałożyłem nowy. Nakładamy na wszystkie zębatki, na ten wieniec zębaty w środku, ale nie tak, że paluchem i nawalimy tego dużo, bo siła odśrodkowa, jak będzie pracował silnik, wywali nam to wszystko na boki, na uzwojenia. Dajemy tak, no trudno im powiedzieć, no tak, żeby yy, tych ząbków, przypuśćmy tam jedną, jedną trzecią, jedną czwartą, lekko tylko pokryło, więcej nie dajemy. I to zupełnie wystarczy. Yy, dobra, papier ścierny. Nie pokazywałem, jak składałem silnik z powrotem, bo bez sensu, bo to jest po prostu odwrotność tego, co robiłem yy, demontując. Tak samo jest montaż, tyle że odwrotnie. Ktoś może powiedzieć, że się powtarzałem. Ja wiem, że to kilka razy używałem, że te takie przewody i takie, takie i takie kolory, ale to nie robiłem, znaczy robiłem to celowo, bo ja sam wiem, że jak gdzieś chcę zasięgnąć wiedzy, zwłaszcza na jakichś filmikach, zawsze coś przeoczą albo coś nie dopowiedzą i człowiek później, później po prostu nie wie, nie wie, nie wie skąd ma, skąd, jak, co ma być. Także ja jestem zdania, że lepiej powiedzieć trzy razy za dużo, jak raz wcale. Dobra, powinno być. Teraz tak, musimy polutować te cholerne hale. Gdzie jest ta kostka? Tutaj miałem. No dobra, nie lubię takich cieniutkich drucików lutować. No ale jak trza, to trza. Dobra, aha, jeszcze cyna, kalafonia. Cyna, kalafonia. Także już jest chyba po siedemnastej, a jeszcze zostało roboty, że ho, ho. I powiem Wam szczerze, żeby to nie był znajomy, z którym wiele lat pracowałem i który był moim sąsiadem, to bym tego nie robił. Po, po prostu bym się tego nie podjął. Nie lubię takich prac, ktoś przyjeżdża, coś jest zepsute, weź napraw. Z tego względu, że to nie jest moja jakaś, y, jakieś moje zajęcie zarobkowe, ja z tego nie żyję, a z doświadczenia wiem, że tak zwane fuchy czy coś tam sobie dorabiać, to tylko człowiek się narobi A pieniędzy z tego żadnych. Także robię to tylko ze względu na, jak się mówi, starą znajomość. O. Ale często jest tak i w ogóle większość takich prac to robiłem dla, no po prostu takich znajomych, kolegów, czy no, no nie, nie podejmuję się takich prac, jak ktoś pisze do mnie z Wrocławia, panie, zepsuł mi się rower, albo niech pan mi zrobi baterię. Nawet, nawet nie wiem, ile by mi tam proponował, ja po prostu nie chcę. Wtedy ewentualnie proponuję te firmy, które zna, znam i które na tym zarobkują. Dobra, tu mam wszystkie obrobione, znaczy obrobione, obskuro, oskurowane. Ale nie będę robił tego w ten sposób, że kabelek do kabelka i tak, jak to się mówi, na zakładkę, bo tu mam bardzo króciutko. Zrobię po prostu na tak zwaną omowijkę. Jeden z drugim skręcę i wtedy dopiero to zalutuję, ale przedtem oczywiście zaizoluję mm, koszulką y, termokurczliwą. No, tu mam bardzo króciutkie te kabelki. Tu będzie problem, kurczę blade. Zaraz te tu zepnę, bo one mi tylko przeszkadzają. Gdzie to było? Aha, tu są. O, te muszę też poizolować. Chociaż nie, ich nie trzeba izolować. Żółty do żółtego. I tu naprawdę nic nie można pomylić. Chociaż wiecie co, dla bezpieczeństwa to zaizoluję. To różnie jest. To są kable prądowe. Obudowa jest aluminiowa. Lepiej niech będzie zaizolowane. pięć minut więcej pracy. Aż ty. Dobra, jeden jest. Niebieski do niebieskiego. Jest niebieski. Wczoraj było u mnie takie małżeństwo, czy no nie wiem, para jakaś. Taka dość młodych ludzi. No i pytają się, czy to pan jest, co, co pan robi te rowery? Ja mówię, nie, absolutnie ja żadnych rowerów nie robię. No ale coś tak stoją, coś z niedowierzaniem, tak. A ja mówię, o co chodzi? Co, zepsuł wam się rower, czy co? Nie, bo byśmy chcieli skonwertować, nie? Ja mówię, słuchajcie, ja nie robię tego zarobkowo. Jest tyle firm, które się tym zajmują, się aż proszą o klientów, a ja tym się nie zajmuję. No ale w końcu tak zaczęliśmy rozmawiać, rozmawiać, tacy no niby sympatyczni. Mówię, dobra, to tam słuchajcie, na moim kanale macie maila, ewentualnie się za, za ten yy, umówimy. Z tym, że ja nie obiecuję kiedy, bo ja naprawdę mam tyle pracy, te czwórka stoi, inne mam tam zobowiązania i mówię, ja nie mam za bardzo czasu na takie usługi.
Dobra, i ostatni został. Zielony, tak? Zielony. No i mamy zielony. Dobra. Tego też zaizolujemy. Do kupy z wszystkimi trzema fazowymi. O. I to zupełnie wystarczy. Dobra. Ojejkuż mnie kręgosłup boli. Mm. Dobra, te cieniutkie, kurcze blade. Są takie cienkie te od hali, jak włos dosłownie. Dobra, jeden jest. Drugi. Trzeci. Czwarty. A gdzie piąty? Co, jeszcze jeden nie wylazł? Brakuje chyba niebieskiego, tak? Chyba go nie wydłubałem. Gdzie jest ten niebieski? No kurczę, a jest, tam się zawinął dziadyga. Chyba myślał, że go pominę. Jakiś wkrętaczek cienki. Miałem przed chwilą w ręku i zniknął. Jest niebieski. Ale się ukrył skubaniec. Myślał, że mu się uda. Dobra. Teraz termokurczki muszę sobie pociąć. Będzie pięć sztuk. Mam takie specjalne, delikatne nożyczki, nożyczki do tego. I tak raz. Tu sobie położę. Dwa. Trzy.
Cztery. I ostatnia piąta. Dobra, to łączymy przewody. I teraz tak, gdzie ta kostka? Też zginęła, była przed chwilą. Ja pierdzielę, zawsze jak coś robię, to mi wszystko ginie. A jest, dobra. Dobra, to robimy tak, niebieski z niebieskim. A, a nie, to będę później zakładał termokurczkę. Tak. I co? I polutujemy to. Powinienem już grot wymienić w lutownicy. Dobra. Ładnie się zlutowało. No to lecimy z kolejnym. Damy żółty z żółtym. Kurczę blade, żeby mnie znowu kręgosłup nie chwycił. Dobra. Kurne. Puściło. Dobra, jest. Zielony z zielonym. Coś ten mój piesek się denerwuje w domu, zaczął szczekać. I ostatni czerwony. Ojej, ku, kurne. Nie ostatni, kurne. Mm, jeszcze czerwony z czerwonym i czarny z czarnym. Czyli dwa.
Wiecie, co jest najgorsze? Jak człowiek się tak nadłubie przy czymś, naszarpie, a później się okazuje, że kurne i tak coś tam nie działa. Już ile razy tak w życiu miałem. I zawsze sobie mówię, cholera, nie nauczysz się, nie bierz takich robót, kurne. Inaczej, wiecie, jak coś się robi dla siebie. A, się oparzyłem. Dobra, i czarny, czarny z czarnym. Gdzie ten czarny? Jest czarny. Kurne, flak, no. Dobra. Okej. Ja muszę się rozprostować. O, ja pierdzielę. Uff. Dobra, opalarka. Można od biedy zapalniczką, ale tam jest tak mało mi, chociaż... A, dobra, zobaczymy, jak będzie szło. Nakładamy termokurczkę. O, jeszcze zagniemy dokładnie. No i smażymy. Na stole nie mam miejsca, w garażu nie mam miejsca i teraz już na trawnikach nie mam miejsca. Dobra, można założyć od razu na dwie, trzy. Tak. Tutaj tak. Tutaj tak. Tu. I tu ostatnie. Dobra, grzejemy.
Ok. Niech trochę stygnie. Aj. Teraz tak mamy tu przewody, tu fazowe, tu hale. Tu jest do y, wyświetlacza. Mm. Tu jest chyba do czujników hamulca i do oświetlenia. Także widzę, że tutaj chyba nie ma od samonauki. Dobra. Podłączymy ten od hali. I podłączamy zasilający z akumulatora. Ale gdzie jest ta końcówka? A tu jest końcówka. I zaraz będzie wszystko wiadomo. Dobrze, dobrze. Tu nie można inaczej. Dobra, jakoś to na razie tak wcisnę. Tak. Dam pokrywkę. Wiecie co, nawet nie trzeba przykręcać, ona tak siedzi ciasno. No i co, próbujemy. Jak widać działa, ale nie tak jak powinna. Słychać taki wyraźny dźwięk, yy, no nie, nieprawidłowej pracy. Wydaje mi się, że po prostu <clears throat> podczas zerwania tych yy, przewodów od hali mogło dojść do uszkodzenia jednego z czujników hala, dlatego taka, taka jest praca. Ja jeszcze nią jeździłem, ale praca wygląda tak samo jak w ten sposób, że ruszyłem, wiadomo, tu trzeba się odepchnąć nogą, kawałek, kawałek się odepchnąć, naciskamy manetkę i ona rusza. Z tym, że ona ruszała i zaraz stawała. Ponownie się odepchnąłem, znowu manetkę ruszała i stawała. Tak dokładnie jak tutaj w tym momencie, patrzcie. O, i koniec. Nie rozpędza się do pełnej mocy. O, i koniec. Więc czeka mnie prawdopodobnie ponowna rozbiórka. I to silnika. A co za tym idzie i wszystkiego, no. Wszystko muszę powtórzyć.